Gdy Jezus przybył na drugi brzeg, do kraju Gadareńczyków, wyszli mu naprzeciw z grobowców dwaj opętani, tak bardzo niebezpieczni, że nikt nie mógł przejść tamtą drogą. Zaczęli krzyczeć: Czego chcesz od nas, Jezusie, Synu Boży? Przyszedłeś tu przed czasem dręczyć nas? A opodal nich pasła się duża trzoda świń. Złe duchy zaczęły go prosić: Jeżeli nas wyrzucisz, to poślij nas w tę trzodę świń. Rzekł do nich: idźcie. Wyszły więc i weszły w świnie. I naraz cała trzoda ruszyła pędem po urwistym zboczu do jeziora i zginęła w wodach. Pasterze zaś uciekli i przyszedłszy do miasta, rozpowiedzieli wszystko, a także zdarzenie z opętanymi. Wtedy całe miasto wyszło na spotkanie Jezusa, a gdy go ujrzeli, prosili, żeby opuścił ich granice. Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, myślę, że każdy z nas zdaje sobie doskonale sprawę z tego, że dzisiaj w świecie są rzeczy wartościowe i mniej wartościowe. Że dzisiaj w dobie konsumpcjonizmu mogłoby się okazać, że jak to niektórzy mówią, wszystko jest na sprzedaż i wszystko można kupić. Bo przecież jest zawsze jakaś cena. I w tej perspektywie moglibyśmy zadać sobie pytanie, a jaka jest cena człowieka? Dzisiejszej Ewangelii, która opisuje historię opętanych, Jezus nam pokazuje bardzo ważną rzecz. To, co jest najistotniejsze dla człowieka, że człowiek jest najcenniejszy. I Chrystus, który kocha człowieka, gotowy jest zapłacić największą cenę, aby tylko człowiek mógł być wolny. Ta historia z opętanymi, którzy proszą Jezusa, Proszą Go o pomoc, o uwolnienie. Choć tutaj tego nie słyszymy, ale kiedy Chrystus patrzy na zniewolonego człowieka przez grzech, zniewolonego pod władzą szatana, to z miłości nie może inaczej jak zadziałać, jak zareagować. I dlatego ta trzoda świń, niektórzy w Ewangelii innej mówią, że to było prawie dwa tysiące. Dwa tysiące trzody świń, które moglibyśmy powiedzieć zostało od tak wrzucone w przepaść do jeziora i zginęło w wodach. Dlaczego? Żeby uratować opętanych, dwoje ludzi. Chrystus w ten sposób, bracia i siostry, chce nam pokazać, że każda cena za człowieka i dla człowieka jest najcenniejsza. A potem ta największa cena odkupienia, którą płaci Chrystus, to cena własnego życia. Oddaje życie, abyśmy my mieli życie wieczne. Oddaje życie, abyśmy my mogli żyć w wolności dzieci Bożych. W tej perspektywie, bracia i siostry, warto zauważyć i zadać sobie pytanie, czy ja cenię swoje życie, które zostało odkupione najwyższą ceną męczeńskiej śmierci na krzyżu Jezusa Chrystusa. Czy ja cenię swoje życie? Czy ja w tym życiu chcę zadbać o to, aby być człowiekiem wolnym, zjednoczonym z Bogiem, pełnym miłości, łaski i zbawienia? Jak cenne jest życie, kiedy słyszy się o mordowaniu niewinnych, tych nienarodzonych. Chrystus pokazuje, że każde życie ludzkie jest najcenniejsze.
I dlatego potrzeba, abyśmy o to życie dbali. O swoje życie, ale może i o życie tych, którzy zostali nam powierzeni, jako nasze dzieci, nasze wnuki, współmałżonkowie. Dbali o to życie zarówno w tym wymiarze codziennym. To troska o to, aby zdrowo żyć, aby zadbać o swoją kondycję, ale też o to, aby moje życie duchowe było życiem, które się rozwija, życiem, które kwitnie i wyda dobre owoce. Chrystus oddaje życie za nas, abyśmy my mieli życie. To cena, która jest niewspółmierna z wszystkimi dobrami materialnymi. Cena, której nie da się określić złotem, klejnotami, wszystkim tym, co człowiek mógłby sobie wyobrazić. Bo oto Bóg, Chrystus Pan przychodzi na świat, aby nas odkupić, to znaczy zapłacić cenę za naszą wolność, za to, żeby uwolnić nas od grzechu, od zła, od więzów szatana. A ceną jest własne życie. Dopiero w tej perspektywie człowiek może zobaczyć, jak wiele zawdzięcza. Może w codzienności uświadomić sobie, jakim jest dłużnikiem wobec Boga. Jak często o tym zapominamy, myśląc, że to my panujemy nad własnym życiem, że to ja jestem sterem, okrętem, żeglarzem. A przecież jest wiele takich momentów w naszym życiu, na które nie mamy wpływu. Jest wiele okoliczności i sytuacji, na których nie możemy zadziałać. Nasze życie jest wielkim darem, który daje nam Pan Bóg. Dbajmy o to życie. Dbajmy o to życie fizyczne, ale dbajmy i o to życie duchowe.
Bo Chrystus dzisiaj pokazuje nam, że nic nie jest cenniejszego nad wolność człowieka, nad życie w łasce, nad zjednoczenie z Bogiem. Obyśmy i my w codzienności nigdy o tym nie zapomnieli, ale i obyśmy też potrafili okazywać wdzięczność Bogu, że odkupił każdego z nas, składając siebie w ofierze, abyśmy my mieli życie wieczne. Amen.